No siema, siema, dziwadełka z tej strony.
Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Jak zapewne możecie się domyślać, będzie dzisiaj przechodzenie tutaj lalki, czyli Astry, właśnie Free Hero, czyli no wiadomo. Okej, dobra, więc co musi tutaj? Wszyscy bohaterowie muszą przeżyć. No to nieciekawie. Trzeba użyć dziecko światła. Okej, dobra. Upiorna lalka. Okej, dobra. No to skoro tak trzeba użyć, to dobra, dajemy różę. Okej, jako pierwszą. Primę, tak myślę. I zazwyczaj spopielaczka była też dobrym pomysłem, więc spróbujmy takim tutaj składem pójść i zobaczymy. Aha, i jeszcze jedno. Będziecie mieli link tutaj do aplikacji właśnie od AppGallery w opisie. I jeżeli zrobicie zakupy w tej tutaj właśnie aplikacji, to w tym momencie dajcie mi znać, bo jeżeli kupicie jakiś pakiet, dostaniecie nie dosyć, że 50% zwrotu za niego, to jeszcze dodatkowo dostaniecie 5 zł w ciągu 14 dni dodatkowo do wydania, jeżeli oczywiście mi to wyślecie. Więc także na maila możecie mi śmiało wysyłać wasze ID. ID to jest to, na co właśnie tutaj w tym momencie się zarejestrowaliście. Jak na razie widzicie mail, na który się zarejestrowaliście lub tam numer telefonu. W każdym razie, jak widzicie, tutaj aktualnie jest prosto, no lalką tutaj w drugim etapie zablokuję wszystkich. Lalka ma to do siebie, że leczy również przy okazji oraz daje tarczę. Okej, użyję jeszcze z popielaczki. No i zobaczymy, czy ten skład przejdzie, bo tutaj się wydaje, że to jest dosyć proste ze względu na to, że zarówno róże, jak i lalka właśnie leczą, więc... A dodatkowo jeszcze dziecko światła ma swoją tutaj nieśmiertelność. Wow, tutaj, wow, hardkorowo, nosorożec od razu tutaj widzę na starcie. Dobra, no to my rzucimy z popielaczkę. Okej, dobra, to nie podziałało, no to lalkę. Okej, lalka zablokowała, jak widzicie. Zaraz użyjemy dziecka światła. Dziecko światła blokuje skille, jeżeli użyjemy, więc teraz właśnie blokuje skilla nosorożca, co będzie można zauważyć. O, i skill zablokowany. Okej, dobra, Prima na razie nie była nawet potrzebna, szczerze mówiąc. Oj, chociaż nie, chyba raczej nie będzie potrzebna, zaraz zobaczymy. No dobra, użyjemy ją może dla świętego Chociaż ja bym jeszcze poczekał jednak. Albo dobra, użyję jej teraz. Użyję dziecko światła. No i zobaczymy. I co? Aha, etap, okej, dobra. No to pierwszy etap jest prosty, jak budowa cepa. Dobra, spróbujemy. Niektórzy się sapią, że nie dają tutaj rady zrobić to różą, więc może zrobimy to innym składem. Spróbujmy na przykład lodową królową i krukiem. O, dobra, okej. Więc to będzie taki drugi skład. Zobaczymy, czy tym składem też przejdzie. No, bo sam jestem szczerze mówiąc ciekaw. Nie wiem, to jest tak losowo sobie po prostu wziąłem te składy, które najczęściej działały w poprzednich eventach, bo te, które działały w poprzednich eventach, bardzo często działają w tych, które są teraz. Okej. Dobra, używamy tu sobie kruka, tu już primadony trzeba używać, jak sami zauważyliście. Okej, teraz nie można przeklinać, muszę wam powiedzieć. Aha, i wybaczcie za jakość dźwięku, w każdym razie jestem na mikrofonie, który jest ze słuchawek. Tamten mikrofon jest chwilowo uszkodzony. I dzisiaj live, tak przy okazji, z Dragon Areny. Będzie on no dosyć późno, bo o 23, no ale cóż, niestety tak tutaj się potoczyła sytuacja. No więc nie wiem, może zacznę wcześniej. Jeżeli chcecie, żebym zaczął wcześniej, to musicie dobić przynajmniej 40 łapek. Tym razem 40, no bo tak, bo ja tak mówię, więc ma być 40 łapek. Dobra, próbujemy. Jak na razie idzie, tylko teraz Prima nie jest niestety tutaj zbytnio. Okej, dobra, od razu stosuję tutaj kruka. Lodową postaram się zablokować. Dobra, zablokowałem ile mogłem. Teraz czekam. Dobra, znowu lalką staram się tutaj jak największą ilość wrogów trafić. Udało się. Zaraz będziemy musieli dziecka światła użyć. Za wcześnie, za wcześnie, dobra. Ale okej, dobra, było za wcześnie. Teraz znowu kruka. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co do tego składu nie jestem taki przekonany O, Jesus. Wow, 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 chwila, moment. A, jednak padł kruk. Jednak kruk padł. Ale spróbujemy to zrobić teraz troszeczkę jeszcze innym składem, jeszcze jednym. Ok, zamiast tutaj... Nie, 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 chwila, chwila, chwila. Poczekajcie.
Pomyślmy logicznie. Okej. Jeżeli pomyślimy logicznie, to teraz tak. Jest kruk i może by tak wziąć jeszcze dodatkowo. O. Tak, dobra, czyli kruk oraz popielaczka. Zobaczmy, czy taki skład przejdzie. Przekonamy się o tym za moment. No bo tak czy siak stuna mamy zarówno dziecka światła, jak i właśnie od lalki, więc stun jest. Okej. Dobra, tutaj nie będę za bardzo korzystał ze skilli, bo widzę, że właśnie tutaj dziecko światła, czyli nasz króliczek, taki honey bunny kochany, no użył na sobie tarczy. Ok. Przechodzimy etap number 2. Tu od razu kruka stosuję. Dobra. I od razu rzucam też z popielaczką. Spopielaczka na chwilę blokuje. Dziecko światła otrzymało tutaj konkretne obrażenia, ale nie ma co się przejmować. Jakoś tam sobie to przeżyło. Ok. Dobra, próbujemy dalej. I poszło. Dobra. Teraz mam tutaj primadonę mimo wszystko, co jest właśnie pozytywne. Od razu rzucam. Ok. To był błąd z mojej strony. Dobra. No ale trudno się mówi. Odczekam chwilę. Dosłownie chwilę. I teraz rzucam w tym momencie znowu z popielaczką na nosorożca, gdyż spopielaczka też stunuje na chwilę i blokuje cios, ale dziecko światła mam przeczucie, że padnie. Chociaż. Okej, dobra, zobaczymy. Jeżeli zrobimy to odpowiednio szybko. Jeżeli oczywiście, to jest tutaj kwestia. Okej, dobra, chwila. Primadonna. Czy takim składem przejdzie? Tak, przeszło. Okej, dobra, no to macie drugi skład w takim razie, żebyście tutaj nie płakali. Drugi skład, no to jak sobie możecie zauważyć, to kruk. W tym momencie spopielaczka, prima. Więc macie dwa składy i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby tutaj zarejestrować właśnie na AppGallery, ściągnąć Lords Mobile, gdyż macie wtedy 50% zwrotu za pakiety. No więc dla graczy, którzy grają pay to win, jest to coś najbardziej pozytywnego, tylko problem jest chyba z telefonami Xiaomi, ze względu na to, że napisał mi właśnie jeden tutaj, jedna z osób mi napisała, że ma telefon Xiaomi i troszeczkę coś nie pyka, no ale dobra, mniejsza o to, więc to by była pierwsza faza. Druga faza będzie jutro, dałem dwa składy, więc sobie ze spokojem tutaj poradzicie. Więc to by było na tyle, to był Thalas, trzymajcie się, na razie i bye.